Niezliczona ilość zawodników, ponad dziewięćset medali, ale także coś znacznie ważniejszego. O tym mówiono podczas uroczystej gali z okazji trzydziestolecia Klubu Sztuk i Sportów Walki Shogun. Choć w miniony piątek, dwudziestego ósmego października, klub świętował w Szybie Bończyk swoje trzydziestolecie, to ta historia zaczyna się znacznie wcześniej.
Zaczęło się w siedemdziesiątym szóstym roku. Ówczesny mój trener Roman Witek został poproszony przeze mnie, żeby mógł założyć sekcję tu w Mysłowicach. I tak się to zaczęło. W dziewięćdziesiątym drugim roku powołaliśmy klub nasz, Shogun, i byliśmy jako jednymi z dziesięciu klubów, którzy byli współzałożycielami Polskiego Związku Jiu-Jitsu.
Trudno zliczyć zawodników i ich sukcesy w ciągu trzech dekad, ale z okazji jubileuszu próbowano. Sebastian Gąsior, Piotr Sala, Joanna Poradzisz, Jagoda Tomanek, Aneta Staszewska, Dawid Skutela, Sebastian Janosz czy obecna prezes klubu Anna Padechowicz-Jezierska. To z pewnością tylko niewielka część tych, których warto wymienić.
Jak spróbowaliśmy zliczyć tych medalistów w ciągu tych trzydziestu lat, no to za głowę się można złapać, bo jest prawie ich dziewięćset. Nie, dzisiaj postaramy się wymienić tych najbardziej utytułowanych.
Multum medali, można tak powiedzieć, poprzez Mistrzostwa Świata, Puchar Europy, Mistrzostwa Polski i mniejsze turnieje, Wicemistrzostwo Świata, Mistrzostwo Świata Młodzieżowców, brązowe medale Mistrzostw Świata w kategorii młodzieżowców, seniorów, juniorów. Także no jest tego bardzo dużo, bardzo dużo.
Byłem między innymi mistrzem Europy. Byłem wielokrotnym mistrzem Polski w kategorii fighting, w kategorii duo system. Obecnie jeszcze jestem mistrzem Polski yy, mastersów na ten rok, także jak na razie jeszcze ten klub jakoś tam staram się godnie reprezentować.
Ale poza medalami i sukcesami klub dał jego wychowankom coś znacznie ważniejszego.
To nie jest tylko sztuka walki, ale to jest właśnie charakter, umysł, to jest duch walki, duch pokory. Najważniejsza rzecz, która jest pomoc innym.
Można powiedzieć, że ten klub ukształtował wielu ludzi, między innymi także i mnie.
Wręczono statuetki i podziękowania dla tych, którzy pomagają tworzyć tę historię. Były występy artystyczne mysłowickich talentów i zespołu Need for Strings. Czas na przemówienia osób ważnych dla klubu, ale i czas, żeby wspólnie powspominać minione trzydzieści lat i omówić plany na rozwój klubu.